Dzień dobry. Pokażemy tutaj, jak można wykorzystać narzędzia MATLABa do wspomagania prowadzenia wykładów i ćwiczeń z przedmiotów technicznych. Zrobimy to na przykładzie matematyki, konkretnie algebra liniowa, rozwiązywanie układów równań. Ta funkcjonalność, której będziemy używać, to tak zwane live skrypty, że tak powiem nazwą spolszczoną. Pojawiło się w pierwszy raz w wersji dwa tysiące szesnaście b, więc jest dosyć nowe. Od tego czasu oczywiście jest ulepszane, więc ma dużo więcej dodatków, możliwości niż to, którego będziemy używać tutaj w tej pierwszej wersji. To jest narzędzie, które pozwala, krótko mówiąc, łączyć tekst i kod MATLABowy w jednym pliku, dzięki czemu możemy w zasadzie przygotować teraz całe wykłady w, przy pomocy live scriptów i na bieżąco, na żywo rozwiązywać zadania przy pomocy kodu MATLABowego. Aby utworzyć taki live script, wybieramy oczywiście z menu New i tutaj zaraz pod skryptem, to nie będzie skrypt MATLABowy, bo to nie będzie tylko kod, mamy opcję live script. Jak widać, są tutaj zupełnie nowe okno się otworzyło. Mamy tutaj te opcje otwierania nowych, zachowywania, ale w szczególności na początku będziemy używać tutaj tych opcji kod i tekst, section break, równanie, obrazek, hiperlink. W tym miejscu możemy wpisywać zarówno kod, jak i tekst. A w tej chwili wybrana jest opcja wpisywania kodu. Ja oczywiście na początek chciałabym wpisać tekst, jakiś tytuł tutaj mojego, mojego pliku. Mamy oczywiście do wyboru tutaj kilka możliwości. To może być normalny tekst, może to być nagłówek, może to być tytuł, lista numerowana, punktowana. Na początek wpiszę tutaj jakiś tytuł, na przykład rozwiązywanie układów równań. Pozwolę sobie darować sobie polskie literki, będzie szybciej. Przy pomocy eliminacji Gaussa. Ten tytuł oczywiście po zaznaczeniu tutaj można troszeczkę wyedytować, można go pogrubić, można użyć tych opcji, tak zmienić czcionkę co nieco. Naciskam Enter i tutaj automatycznie zamienia się to na normalny tekst. W tym miejscu można dołożyć jakąś teorię, można podać jakieś definicje. W szczególności możemy tutaj wpisać ogólną postać układu równań i mamy też tutaj możliwość dopisywania równań.
Mogą to być równania takie przy pomocy tutaj wewnętrznego takiego edytora, gdzie będziemy musieli klikać na te różne elementy matematyczne, techniczne, ale daje nam też, MATLAB daje nam możliwość, i ja z niej skorzystam, wpisywania równań przy pomocy kodu latexowego. Wybieram opcję LaTeX Equation i otwiera się nowe okienko. U góry wpisujemy kod LaTeXowy, na dole będziemy mieli pewien pogląd. To ma być układ równań, czyli użyję tutaj środowiska Cases. Od razu zamknę. Tak, no i układ równań tradycyjnie w formie, w postaci ogólnej, czyli A jeden jeden razy x jeden, dodać i tak dalej. Od razu widać mi się tutaj pojawia to, co wpisuję LaTeXowe. Ja sobie pozwolę tutaj zrobić kopiuj i wklej, ponieważ mam już tutaj ten tekst oczywiście przygotowany, żeby nie marnować czasu. Tak, od razu widać, czy jest to dobrze skompilowane, czy to jest to, o co nam chodzi. Wpisujemy OK i oczywiście to się tutaj pojawia. Przechodzę do następnej linijki. No tutaj powiedziałam, można wpisać jakiś tekst, tak, tutaj ręcznie można by go wpisywać, czyli układy równań i tak dalej. Tutaj zrobię, pozwolę sobie też skopiować i cały tekst. Tutaj załóżmy, że wpisaliśmy już całą teorię, jaka nam, nam jest potrzebna. Chcemy, jeszcze nie chcemy wpisywać żadnego kodu, tylko że wystarczy nam tego tekstu w tej sekcji. Możemy wstawić przerwę między sekcjami. Widać, że zaczęła się nowa. Oczywiście domyślnie jest to kod MATLABowy. Tymczasem ja chcę jeszcze wpisywać tekst. I to będzie tutaj jakiś przykład. Przykład. Rozwiąż układ równań. I tutaj wpiszę układ wcześniej przygotowany. Tutaj kontrol C, kontrol V. OK. I taki układ równań. Tak, Enter. No i tworzymy macierz. Tutaj jakieś słowo komentarza, żeby było wiadomo, co się dzieje. Tworzymy macierz rozszerzoną. I w tym momencie chciałabym stworzy-, wpisać kod MATLABowy, ponieważ ja tą macierz chcę utworzyć. Tutaj klikając oczywiście prze-, przy-, zmieniam y, środowisko na środowisko programistyczne, powiedzmy. I w tym miejscu wpisuję kod MATLABowy, tak jak w każdym innym skrypcie czy w okienku Workspace wpisywalibyśmy tutaj kod. Czyli tak, macierz nazwę sobie A B, cztery, osiem i tak dalej, i tak dalej. Tutaj brakuje mi, zrobiłam kopiuj wklej, brakuje mi czwórki. Tak, i na końcu naciśnięcie Enter, nie muszę tutaj y, wpisywać średnika. Jeżeli nacisnę Enter, MATLAB czeka na dalszy ciąg kodu. Powiedzmy, tutaj kodu dalej nie będzie. Jeżeli ja chcę wykonać teraz to polecenie, to mam dwie opcje, kilka opcji. Po pierwsze tutaj ma, dostaję podpowiedź, że aby, aby wykonać to polecenie, czy właściwie wszystkie polecenia, które znajdują się w tej sekcji, muszę nacisnąć kontrol Enter. Mogę też opcjonalnie po prostu kliknąć na tym pasku po lewej lub też z menu u góry mam tutaj opcję do wykonania kodu w tej sekcji, do wykonania kodu i przejścia dalej, tak, wykonania wszystkiego od początku do końca, tylko do końca i tak dalej. No ja mam tutaj tylko jedną linijkę, więc naciskam kontrol Enter i to, co się dzieje po prawej, widać wyniki. Widać wynik tejże operacji, czyli macierz rozszerzona została utworzona. I tak to będzie. Każdy wynik operacji wpisywanej tutaj w kodzie po lewej będzie widoczna po prawej. Aczkolwiek można ten widok zmienić. To zależy, co komu jest wygodniejsze. Tutaj po prawej stronie mamy opcję do wyboru pokazywania tych wyników w jednym, w jednej kolumnie lub też tak jak w tej chwili to jest na prawo od tekstu po lewej. To można również zmienić tutaj w zakładce View. Możemy dodać linię w kodzie, tak, widać, że to jest linia numer jeden. Możemy wyczyścić cały, całą prawą stronę, wszystkie wyniki obliczeń. I, i tutaj możemy zmienić to samo, output inline, czy, czy po prawej stronie, co tutaj. Ja wykonam tą komendę tutaj jeszcze raz, kontrol Enter, żeby pokazać, jaka jest różnica. Tak będzie wyglądało po prostu wykonanie komendy tuż pod, a tak wygląda na prawo. To zależy, kto, kto co woli. Jadę dalej. Tutaj oczywiście trzeba wykonać więcej operacji. Nacisnę, nie nacisnę Enter, tylko przechodzę do tekstu. I tutaj między kolejnymi linijkami kodu, które będziemy wykonywać przy tej eliminacji Gaussa, mogę wpisywać komentarze, tak na przykład pierwszy, niezerowy i tak dalej element pierwszego wiersza zamieniamy na jeden. Przy pomocy tej jedynki zerujemy pozostałe elementy kolumny poniżej. I tutaj znowu fragment kodu, trzy linijki kodu, które sobie też skopiuję z przygotowanego wcześniej skryptu. Tak, tutaj kontrol V. Tak, w pierwszej linijce zamieniamy to na jeden i potem redukujemy. No i oczywiście znowu, pomimo że tutaj jest skopiowane, ten kod nie jest wykonany, dopóki albo nie nacisnę kontrol Enter, albo nie wybiorę tutaj paska po lewej. Może teraz kliknę na pasku po lewej i widać, że te operacje zostały tutaj wykonane.
Co więcej, jeżeli ja kliknę na linijkę kodu po lewej, widać, że pod, za, nie tyle podświetla, co jest otoczone tutaj tym niebieskim prostokątem. Ta operacja, czy ten wynik tej operacji, która akurat po lewej jest zaznaczona kursorem, co też jest wygodne. Tutaj przełączę się jeszcze znowu na ten widok inline, żeby było widać, jaka jest różnica. No to po prostu zajmuje dużo więcej miejsca, chociaż może być wygodne, jeżeli chcemy widzieć dokładnie wynik operacji tuż pod, tuż pod kodem. To jest taki raczej widok prawie jak w workspace takim tradycyjnym. Ja się przełączę z powrotem tutaj. No i tak dalej, tak kontynuując, tutaj możemy teraz dołożyć znowu tekst, kilka słów wyjaśnienia, co będzie się działo dalej, także musimy tutaj zamienić miejscami dwa wiersze, ponieważ mamy wiersz, tutaj pierwszy niezerowy element w drugim wierszu jest bardziej na prawo niż pierwszy niezerowy element w trzecim wierszu, więc to w metodzie tradycyjnej eliminacji Gaussa musimy to zamienić miejscami i tak kontynuować. Ja sobie pozwolę tutaj skopiować resztę tego kodu, tej eliminacji, bo to jest chyba jasne, co teraz należy robić. Z matematycznego punktu widzenia przynajmniej. Tak, to jest kontrol C, kontrol V. Oczywiście ja to skopiowałam, dopóki tutaj nie nacisnę kontrol Enter albo nie wybiorę opcji Run Section czy Run All, to tych wyników tu nie będzie widać. Ja to teraz wybieram, klikam i oczywiście te wszystkie operacje są widoczne. Jeżeli prowadzimy wykład tutaj na bieżąco, to oczywiście po każdej komendzie możemy wykonywać te, czy po, po wpisaniu każdej linijki kodu możemy wykonywać te komendy i na bieżąco komentować, na bieżąco oglądać, co się dzieje z macierzą, tłumacząc tak, że w tym momencie doszliśmy już do tej ostatecznej postaci, kiedy mamy już macierz w postaci zredukowanej. I stąd odczytujemy wynik. Jeżeli przygotowujemy sobie tutaj ten wykład dla studentów, przekazania, do przekazania dla studentów, no to oczywiście warto pewnie wpisać tutaj jakiś tekst z, z wynikiem samym. Znowu pozwolę sobie zrobić kontrol C, kontrol V. Tak, to jest zwykły tekst. No i tutaj to oczywiście też jest równanie wpisane przy pomocy LaTeXa. Proste begin end cases środowisko. Tak, i w ten sposób możemy łączyć, tak jak powiedziałam, tekst i kod. Tutaj jeszcze są inne opcje. Wspomniałam na początku, mamy kod, mamy tekst, możemy zmieniać, łamać sekcję. Ja teraz rozpocznę nową. Możemy wpisywać równania, co pokazywałam, linki do stron zewnętrznych lub plików wewnętrznych, ale również obrazki. To może tutaj na przykładzie pokażę, jak wstawiać obrazy, bo można wstawiać obrazy nie tylko statyczne, ale również dynamiczne. To tutaj na przykład zrobimy sobie nagłówek, przykład Zastosowania. Taki prosty tekst, ponieważ tu nie chodzi o jakieś przygotowanie gotowego wykładu, tylko zasygnalizowanie, jak to można wykorzystywać. Ja sobie znowu skopiuję, pozwolę sobie skopiować dużą część tekstu z przygotowanego wcześniej pliku. To będzie zastosowanie takie miejskie. Rozważmy typowe skrzyżowanie ulic i na pewnym odcinku jednej z ulic, ulic jednokierunkowych, mają być wykonywane roboty drogowe, no i zadajemy sobie pytanie, czy ten odcinek można wyłączyć z ruchu, jeżeli nie, to jaki przepływ samochodów na takim odcinku należy zapewnić, żeby te zmiany nie były zbyt uciążliwe. I w tym momencie dajmy na to, że ja chcę tutaj w, dorzucić obrazek. Klikam po prostu image i tradycyjnie, tak jak w setkach różnych aplikacji dodajemy, wybieramy obrazek. Tutaj wstawię najpierw GIF animowany, aby pokazać, że też mamy taką możliwość w MATLABie, jak widać, tak? Mamy ten, ten problem, ulica jasna, ciemna, fragment ulicy ciemnej ma być wyłączony, no i to jest znak zapytania, czy można to zrobić. Możemy też oczywiście wstawiać obrazki statyczne, tutaj ciąg dalszy jakiegoś tekstu, tak, ponieważ mamy obrazek, wiemy, co trzeba zrobić, no to teraz trzeba byłoby tutaj nadać jakieś wartości zmiennych, ułożyć równania, poczynić założenia, tak, czyli tutaj opisuję, co, co należy zrobić i mogę wstawić obrazek. Tutaj może rozwinę tą część, tak, to widać, zresztą nie muszę rozwijać, widać, że można wstawiać tutaj obrazki różnego typu, J P G, B M P, GIF i tak dalej, te tradycyjne, graficzne. Tutaj mam oczywiście przygotowany taki obrazek. Można zmniejszyć, zwiększyć, tak, zmieniać to dowolnie, jak tam komu wygodniej. No i na podstawie tłumaczymy tak, że na podstawie takich danych, przy dan- tych założeniach, które są tutaj podane, możemy ułożyć układ równań. Kontrol V, tak, dla każdego ze skrzyżowań możemy ułożyć układ równań, tak, to co, to co na skrzyżowanie wjedzie, ze skrzyżowania zjeżdża, zakładamy, że tu nie ma żadnych wypadków, żadnych parkingów, samochody przejeżdżają bez żadnych, tak troszeczkę idealistycznie. No i nadal, i tutaj możemy równie dobrze oczywiście wykonać te same, podobne operacje jak poprzednio, ułożyć macierz rozszerzoną, wykonać wszystkie operacje krok po kroku, no ale MATLAB oczywiście daje nam możliwość rozwiązywania układów równań, czy wykonywania tych wszystkich operacji, które robiliśmy krok po kroku przy pomocy jednej komendy, tak zwanej R ref. To też jest dosyć częsta nazwa w różnych językach programowania.
Więc no nie o to tutaj chodzi, żeby się uczyć matematyki, tylko raczej zobaczyć, jak wykorzystać ten live script przy prowadzeniu wykładu. Dlatego znowu kopiuj wklej, kontrol V, tak, tutaj właśnie z informacją, że, że redukujemy macierz do, przy pomocy funkcji arref. Nacisnę Enter, przechodzę na kod i w tym momencie nadam tej wynikowej macierzy inną nazwę, niech to będzie R C, arref od A B. No i tutaj otrzymamy, przepraszam, kontrol Enter, otrzymamy tutaj wynik R C, właśnie macierz w postaci zredukowanej. Może zrobię to inline tutaj, żeby to ona była widoczna w całości, tak. Te wszystkie operacje, które wykonywaliśmy wcześniej, MATLAB tutaj za nas wykonuje, z tym, że trzeba pamiętać, że funkcje takie jak arref, MATLAB ten wykonuje tą metodę w sposób klasyczny, czyli od lewej do prawej, od góry do dołu, więc jeżeli tutaj akurat w tym przykładzie my chcielibyśmy, ponieważ odcinek tej drogi oznaczony został przez x trzy, chcielibyśmy, aby x trzy była tą zmienną niezależną, czyli zamieniamy ją miejscami z x cztery, żeby ona, żeby zmienna x trzy była w ostatniej kolumnie, żeby na pewno była tą zmienną niezależną. No i z tego oczywiście tutaj możemy teraz odczytać rozwiązanie, tak? Ja znowu pozwolę sobie to wkleić. Możemy to skomentować, tak, że widać, że z tego rozwiązania, że odcinek x trzy no nie powinien być całkowicie wyłączony z, z użytku, ponieważ jeżeli x trzy będzie zero, no to x jeden staje się minus czterysta dwadzieścia pięć, czyli w zasadzie zmiana kierunku ruchu, więc to są jakieś poważniejsze utrudnienia. Taki na prostym przykładzie. No i tutaj, jeżeli rzeczywiście przygotowujemy taki plik do wykorzystania dla studentów, zakończyć go można jak najbardziej tutaj jakimiś zadaniami, zadania, a może powinnam tutaj zrobić nową sekcję, tak, wpisać tekst, zadania do samodzielnego wykonania. Tak, i tu przygotować kilka układów równań z prośbą, aby studenci rozwiązali to właśnie metodą taką krok po kroku, żebyśmy mogli zobaczyć, czy rozumieją metodę eliminacji Gaussa. Ja to oczywiście mam tutaj w formie kopiuj wklej. I wtedy student może te operacje, tak, tutaj może po prostu wejść w ten plik, nacisnąć Enter i rozpocząć wpisywanie kodu i to rozwiązanie pokazać nam tutaj, na końcu zapisać je przy pomocy tutaj równań. Studenci nie muszą znać LaTeXa, ale dzięki temu, że MATLAB ma to, ten, tą opcję wpisywania równań przez klikanie na obiektach, to też studenci mogą to, te rozwiązania zapisywać. Nie ma tutaj wymówki, że, że ja nie potrafiłem zapisać, to mam tylko rozwiązanie y, takie numeryczne, MATLABowe.
I myślę, że to, to zakończy. Tutaj może jeszcze przerzucę się na, na prawo, tak? Jakoś wolę osobiście ten, ten widok. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten przykład wykorzystania live skryptów do wspomagania wykładów. Dziękuję za uwagę.